Tak, to prawda. E, Niestety przegraliśmy pierwsze spotkanie, a z boiska to też miałem takie odczucie, że wcale to nie musiało tak być. Mieliśmy swoje sytuacje. No a teraz kolejny przeciwnik czeka, fajny stadion, dobry przeciwnik. E, Będziemy walczyć i jedziemy, żeby wygrać ten mecz, e, tak jak każdy jeden. No, ja mam nadzieję, że my na pewno wszystko zrobimy to, żeby trzy punkty przyjechały z nami do domu i będzie walka i mam nadzieję, że tak jak mówiłem, że wygrana po naszej stronie. Nie, myślę, że tak jak e, mówiłeś, e, nie odzwierciedlało tego to ten wynik, e, po prostu parę błędów popełniliśmy, ale zgrani myślę, że jesteśmy coraz bardziej. E, Z tygodnia na tydzień myślę, że będzie to o wiele lepiej wyglądało. Też z nim rozmawiałem, e, mam nadzieję, że jeszcze więcej uda się nam e, razem e, potrenować tych, tych wrzutek, bo bardzo na niego liczę e, i mam nadzieję, że dużo będziemy razem się cieszyć z goli i asyst.
Witam. No na pewno szkoda tego wyniku, bo tak jak mówisz, z przebiegu gry na pewno nie zasłużyliśmy na to, żeby przegrać trzy zero. Ta głupia pierwsza bramka trochę na pewno pokrzyżowała nam plany, bo tracisz bramkę w trzydziestej ósmej sekundzie, to na pewno potem się trochę ciężej gra. Ale i tak stworzyliśmy sobie swoje sytuacje, powinniśmy je zamienić na bramkę. Tak się nie stało i trudno. No pierwszy mecz przegrywamy, ale patrzymy w przód i teraz tylko Ruch Chorzów przed nami. Tak, na pewno, na pewno będzie to ciężki mecz. Jedziemy do, do Chorzowa na Stadion Śląski, gdzie na pewno przyjdzie dużo kibiców. Będzie dobra atmosfera, więc yy, nic, tylko trzeba tam wygrać i utrzeć nosa Ruchowi. Na pewno tajną bronią jest to, żeby, yy, żeby grać zespołowo, być razem ze sobą i tak na pewno i strzelić bramki, bo do tych sytuacji na pewno dojdziemy, jestem o tym przekonany. Po prostu musi być wykończenie. Jak będzie to wykończenie, strzelimy bramkę, to o tą jedną bramkę więcej strzelimy, to wygramy ten mecz na pewno. No dokładnie, brakowało. W tygodniu pracowaliśmy, mieliśmy tam jakieś swoje ćwiczenia strzeleckie, więc, więc no mam nadzieję, że w tym meczu będzie lepiej, wykorzystamy te swoje sytuacje i wygramy ten mecz, bo potrzebujemy tych punktów. Już wystarczy gubienia punktów na początku sezonu.